Siemaneczko sklepikarze, ja jestem Czarny Pan, znaczy ja, bo ten też jest, no ale dobra. Ja jestem Czarny Pan i witam was w kolejnym odcinku z gry Supermarket Simulator. Mógłbym tą serię nazwać Całe życie na kredycie, bo okazuje się, że ja tutaj naprawdę mam całkiem spore długi. No ale skoro już wziąłem te kredyty, właśnie muszę zobaczyć, jak wygląda sytuacja z opłacaniem rachunków. Nie jest źle, nie jest źle, dobra, nie muszę tego dzisiaj płacić, to nie będę. Wiecie co? Ja dzisiaj zamierzam to wszystko tutaj wywalić. No dobra, może nie wszystko, bo tu zostało jakieś pudło, ale generalnie powiększymy sobie sklep i tu zrobimy naprawdę dużo ciekawych rzeczy. Będzie się działo. No dobrze, zacznę od tego, że trzeba powiększyć mój sklep. No to lecimy. Za 750 dolarów kupiłem trochę przestrzeni. Nawet dużo przestrzeni, a chyba jeszcze lampki muszę zamówić, bo się zrobi ciemno. To ja od razu sobie tutaj jeszcze... Dobra, mam 1900 dolarów na koncie, więc teraz uwaga. Jeżeli ja kupię kolejne licencje, to mi zostanie na koncie 1300 dolarów. I kusi mnie kupić jeszcze jedne licencje, ale boję się, że wtedy skończą mi się pieniądze, więc na razie nie będę tego robił. Mam tutaj do spłaty jakieś różne rachunki. No, dziadostwo mi tutaj przyszło, dobra, nie będę się tym teraz przejmował. I teraz muszę to wszystko jakoś tutaj ogarnąć. Dobra, licencja ogarnięte. Muszę iść do sklepu, znaczy do sklepu, do hurtowni i zamówić parę fajnych rzeczy. Więc weźmy sobie w takim razie najpierw ten regał. Myślę, że kupimy sobie jeden regał. No to myślę, że jeden regał kupię. Do tego dokupię sobie dwie lampki, albo nawet trzy lampki, albo nawet cztery lampki, bo tam było już ciemno. I zapłacę za to jedyne 400... Nie, 364 dolary. Dobra, mamy to. No i to wszystko będzie trzeba teraz poukładać. Co tutaj mi się odblokowało? Kurde, jakieś takie nie wiadomo co się tutaj odblokowało. No dobrze, postawimy sobie w takim razie jeden regał tu przy ścianie. O, kurde, czekajcie. A to naprawdę nie mogło być do kąta prostego, tylko musiał się zostać tutaj taki wypierdek nie wiadomo jaki. No bo przecież ja tutaj tych dwóch regałów nie wcisnę. No to jak nie wcisnę dwóch regałów, to idziemy w takim razie inną metodą. Tu wrzucamy jeden regał. Teraz tak, te dwa w sumie stoją przy ścianie, to nie ma sensu ich przestawiać. Ten stoi w takim miejscu, że mnie denerwuje, to ja sobie go postawię, wiecie co, o tu, o w tym miejscu sobie postawię. Kurde, tutaj to bym lodówkę wcisnął albo cokolwiek innego. A tu przyjdzie nowy regał, który sobie najprawdopodobniej parkuje teraz o w tym miejscu. Dobra. Trzeba go będzie tutaj wnieść. No to lecimy, może jakoś go tu ustawię, zmieści się on tutaj? Kurde, centymetra braknie. No widzicie to wszystko, moi drodzy widzowie, co się tutaj dzieje, ale nie ma co narzekać. Postawimy sobie regał, a dobra, postawię go tutaj, aż tak mnie teraz jeszcze tutaj z miejscem nie ciśnie, więc postawię sobie to o, w ten sposób. No bo jednak cały czas chciałbym widzieć, co się dzieje w tym sklepie, a nie postawić tutaj jakieś palety albo inne rzeczy. No dobrze.
Postawiłem, więc teraz mogę zamówić trochę produktów. Zacznę, myślę, od, no ile mam? 1000 dolarów. Nie jest źle, powiem wam szczerze, więc teraz zamówimy sobie dużo fajnych towarów. Jak wygląda sytuacja z olejem? Wygląda tak, że trzeba go zamówić. Pastę zamawiamy podwójnie. Cukier? Widzicie, dlaczego tak fajnie być tutaj w kącie i widzieć wszystko, co się dzieje? Dwa razy cukier zamawiamy teraz. Butlę wody na pewno i dwa sery to na pewno. Dobrze, zamawiamy i cyk, dziękuję bardzo. Lecimy dalej. Co tutaj możemy zamówić? Kawę. Jak wygląda sytuacja z kawą? No kawy nie ma. No to lecimy w takim razie z kawą dwa razy. Dwa razy jajka, dwa razy mleko, dwa razy wrzucę tą herbatę, chociaż w sumie herbatę to chyba tej herbaty mam całkiem sporo. No powiem wam tak, herbaty jest dość, to herbaty nie zamawiamy już, wywalamy tą herbatę, bo to drogie jest jak diabli, a nie potrzebuję tego kupować. I teraz tak, to jest ta cała Nutella, to jest ta mąka premium, oliwa z... O, pełno. Na czym skończyłem? Na tej mące premium. No to kupujemy i zostało 500 dolarów. No to wiecie co? Dobrze, że nie będę kupował tych nowych licencji. Lecimy teraz tak. Oliwa z oliwek dwa razy. Sól dwa razy. Ryż dwa razy. Spaghetti dwa razy. Sok pomarańczowy. On musi iść do lodówki, do lodówki, do lodówki. No kurde, tu wszystko do lodówki trzeba ładować. Ojojojoj, to niedobrze, bo to oznacza, że ja zaraz skończę miejsce w lodówce. Dobrze, to sobie zamówimy, będzie teraz pełno, więc robimy tak. Zamawiamy to. Kurde, będę się musiał dzisiaj zmieścić w tej jednej lodówce. Niedobrze, będzie problem. Soda, czyli jakaś tam cola, tu mamy tego Sprite'a. Dalej sok jabłkowy, sześciopak mleka i jakaś cola zero chyba, bo coś takiego. Ile mi zostanie tutaj pieniędzy teraz? Zostanie mi 211 dolarów, moi drodzy, to jest problem, ale mogę sobie kupić jedną lodówkę. No to kupię tą małą lodówkę w takim razie, kupię ją, zostanie mi 9 dolarów na koncie, słyszycie to? 9 dolarów, a tyle pieniędzy tutaj miałem, mamma mia, masakra jakaś, co się tutaj dzieje. Ja tyle pieniędzy wydałem, ale dobra, postawię tą lodówkę tutaj, normalnie tak jak stać ona powinna. O, lodówka obok lodówki, dobra. Spoko, już mi się podoba, co prawda ta jest większa i tańsza, bardziej się opłaca kupić jedną dużą niż dwie małe, no ale cóż, tak jakoś wyszło. No i teraz muszę to wszystko sobie rozpakować. Ja was oczywiście nie będę tym męczył, wrzucam tutaj sok jabłkowy, a nie, to pomarańczowy. O kurde, tego soku to tutaj dużo jest, wiecie co? Cisnę to pudło gdzieś na razie tutaj, żeby mi nie zawadzało, o. Natomiast jest jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Te kasy trzeba odwrócić, bo te kasy tutaj to one pasują, no nie pasują, one tutaj stać nie mogą. Więc jedną kasę ustawię sobie, myślę, tutaj. O, może to będzie dobry pomysł. Tak, tą kasę to ja bym widział, o, w tym miejscu. Ktoś sobie zrobi zakupy, przyjdzie tutaj, tu będzie dość miejsca, tu da się wejść. Kurczę, tu się nie da wejść. No ale dobra, ten gość i tak tutaj stoi i ta kasa to tak w sumie tak zawadza trochę tutaj, tak mi się wydaje. Wiecie co? Ja sobie ją jeszcze trochę przesunę.
O, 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 o. No i dobrze, tu jakoś ludzie sobie przejdą, mam nadzieję, jak nie przejdą, to będziemy myśleć co dalej. No i jest tu fajne wejście, więc to jest jedna kasa, a moja kasa będzie stała tutaj. No, dobra, niech sobie stoi, tutaj jest wejście, to nie może kolidować jedno z drugim, więc moja kasa będzie tutaj, ja będę ogarniał ludzi, klientów w tym miejscu, mój pracownik będzie ogarniał ich tam. No dobrze, więc fajnie to wygląda. Jak to tutaj jeszcze mamy trochę rzeczy, kurde, o, tu jest jakieś pudełko jedno, to może sobie to od razu wyrzucę po drodze do kosza. Suru, poszło. No i mamy jajka. Wiecie co? Ja muszę to teraz na spokojnie sobie poukładać, bo tych towarów tu jest bardzo dużo. Nie będę was tym wszystkim zanudzał. Ja to poukładam i widzimy się za chwilę. Dobra, już prawie. Teraz tylko muszę sobie jeszcze te lampki tutaj rozmieścić, bo chyba ich zamówiłem trochę za dużo, szczerze mówiąc. Jeszcze sobie tą jedną tutaj, wiecie co, włożę. O, może tutaj na wejściu. O, tutaj sobie damy tą lampkę, bo potem za prąd mnie będą kasować dużo. A tutaj jeszcze widzę sól mam, no to muszę ją gdzieś tutaj wyłożyć. O, może w to miejsce na przykład sobie ją tutaj wrzucę. W ogóle sytuacja jest taka, powiem wam, że mam strasznie dużo pudeł, bo chyba przesadziłem troszkę z zamówieniem. Co tutaj mamy w środku? Jeszcze więcej soli. A tu jest jeszcze sól, dobra, to ja sobie dorzucę trochę soli tutaj, a całe pudło wrzucę tutaj. Okej, i co to jest to ostatnie? To jest ostatnia lampka, no to gdzie tą lampkę wrzucimy? Ja myślę, że gdzieś tutaj, o, w ten sposób. Kiedyś to się jakoś tam poukłada. Natomiast ewidentnie, kurde, czy ja zamówiłem czokapiki? Ojojoj, jest problem, nie zamówiłem czokapików, zostało ich tylko tyle, zostały 3 opakowania. A tutaj cukru, jak widzicie, jest trochę na dole. Mogę uzupełnić herbatą, mogę uzupełnić kawą jeszcze. Mam jedną półkę pustą, mam pustą jedną półkę, mam dwie, mam 3 puste półki. A jak wygląda sytuacja w lodówce? W lodówce wygląda to tak, że mamy wodę, ser, mleko, jajka, kolę zwykłą i kolę zero. No to dorzućmy w takim razie jeszcze więcej coli. Tutaj wrzucę, o, może na przykład. Dobra, tego się pozbędę, to już to sobie wyrzucimy, dobra. Do tego wrzucimy jeszcze kolę zero do lodówki obok, niech ona tutaj leży, no bo skoro mam miejsce, no to przecież trzeba to wykorzystać. Dobra, pudełko wyrzucamy i lecimy dalej. Tutaj jest ser, jajka, tego mam dość, soli też mam dość. O, tutaj był cukier. No właśnie, widziałem, że cukier można uzupełniać, to lecimy w takim razie tutaj. Ciekawe, czy się uda całe uzupełnić. Tak, jest dobrze, całe pudło tutaj weszło, więc jedno pudło idzie do kosza. Co dalej? Woda butelkowana, naprawdę jest jej tutaj dużo. Jajek sporo, soli sporo, kurde. Tutaj widzę olej, 3 butelki oleju. Czy ja to gdzieś mogę wrzucić? No jedną tak. Tutaj te czokapiki mnie denerwują, bo kurde, nie mam co z tym zrobić. No ale nie ma co marudzić. Czy nie ma tutaj gdzieś tych czokapików przypadkiem? Herbata, mleko...
Tam jest woda, no nic tu nie ma. Tu jeszcze jest karton, o, z oliwą z oliwek. Mogę zobaczyć, czy tam oliwa z oliwek przypadkiem. Zaraz to ogarnę. Tutaj herbatę uzupełnię jeszcze, może się uda. O, idealnie co do sztuki. No i w takim razie będzie trzeba jeszcze coś wyłożyć, no bo ewidentnie nie ma innego wyjścia. Jak tu trochę zarobię pieniędzy, to pewnie zamówię te czokapiki, bo ludzie się będą wkurzać, że tego nie ma. Myślę, że tak. Czy ja mam jeszcze miejsce w lodówce? Mam miejsce w lodówce. To wrzucimy w takim razie tutaj ser żółty. Wrzucę go tutaj, będzie cała jedna taka półka sera żółtego, bo i tak nic więcej tutaj nie mogę wrzucić. Tutaj na dole co jeszcze można by było dać? No chyba te jajka, no bo co innego. No wrzucimy te jajka tutaj na przykład. Dobra, akurat chyba wszystko się ładnie rozładowało, bardzo dobrze. No i co? No i tyle. No olej jeszcze mógłbym gdzieś tutaj wypakować. Tego oleju to chyba mam tutaj dość dużo. O, jeszcze makaron tam widzę. Dobra, no to makaron widzę, olej widzę, no to olej wrzucę tutaj, żeby on sobie leżał. Prawie cały stak tutaj prawie udało się ogarnąć. Czy jeszcze gdzieś mam tutaj olej? Oto jest pytanie. Tak, proszę, tu jest pudełeczko. Jeszcze dwa miejsca idealnie. I mam jedną półkę i dwa pudła mniej. Bardzo dobrze. Więc prawie wszystko ładnie jest ustawione, natomiast wydaje mi się tu oliwa z oliwek, tu są jeszcze te rzeczy, wszystko jest odpowiednio ogarnięte. Natomiast teraz trzeba się skupić na cenach, bo tutaj mamy zupełnie nowe produkty. I o ile ceny tutaj na przykład ładnie są ustawione, tutaj wyglądają też dobrze, o tyle na przykład w tym miejscu, o 11,25 to takie drogie trochę, no to lecimy w takim razie 11,50. Tak mi się wydaje, że taką cenę tutaj za sześciopak tego mleka sobie ustalę. Sól jest, tu wszystko jest tu ładnie ustawione, lecimy dalej. Chyba do lodówki będę musiał iść, bo tutaj jest dużo nowych produktów. Sok pomarańczowy 2,81, myślę, że to droższe będzie, 3 dolary w takim razie. Dalej, Sprite 2,60, a dużą marżę mogę sobie na tym nabić, 2,90 zrobimy w takim razie. Dalej, kola zwykła 2,58, no to lecimy 2,70 w takim razie. Tutaj ta druga kola, ona jest jeszcze tańsza, jak widzicie w zakupie, to soda, no ale przyjmijmy, że to jest kola, to damy 2,20, będzie taka cena atrakcyjna. I jak to tu wygląda? Czy coś jeszcze muszę ustawić? Chyba nie. Chyba mamy wszystko, więc ja otwieram sklep, zapraszam tutaj wszystkich, moi drodzy. Dzisiaj to w sumie w tym supermarkecie to ja robiłem mnóstwo innych rzeczy, a jeszcze nie miałem okazji żadnego klienta obsłużyć. Naprawdę, te czokapiki trzeba będzie zamówić, to jest bardzo ważne. Muszę ogarnąć jeszcze te chleby tostowe, bo tego tutaj nie ma i tego tu zaraz mi braknie. No a poza tym sklep jest wyposażony dzisiaj naprawdę na bogato. Mam wszystko, co powinienem mieć. Lodówki są załadowane do granic możliwości, więc zapraszamy panią. Mam nadzieję, że zrobi tutaj duże zakupy, że powybiera sobie mnóstwo fajnych rzeczy, no i przede wszystkim, że nie weźmie żadnego czokapika. No, na razie bierze chleb, nie, cukier. Zdecydowała się na cukier, na kawę się zdecydowała. Proszę, przyszła pani z dekoltem.
Tutaj wzięła jeszcze mleko 2, wow, mam nadzieję, że pójdzie do kasy tutaj do tego gościa, bo nie chce mi się tego kasować. O, jeszcze przyszła, jeszcze poszła po picie, proszę, ale to będą zakupy, moi drodzy, ale na tym się obłowię, dwa mleka wzięła. Czy ona idzie jeszcze robić zakupy? Tak, jeszcze bierze ryż. Dzień dobry pani, a do kasy, ale to tam do kasy. Kurde, przyszła do mnie. No dobrze, to muszę ją obsłużyć w takim razie, a tu jeszcze ta z dekoltem przyszła. Ile? 3,20. Raz, dwa, trzy, 20. Dziękuję bardzo. No i popatrzcie, to będzie duże zamówienie. Kawa 11,50. Cukier 5,20. To był sok pomarańczowy 3 dolary. To było po 11,50 razy 2. Kola była po 2,70 z tego co pamiętam. Tak, 7 dolarów za to i 2,30 na koniec. No i pani zapłaci prawie 60 dolarów. 59,70. Bardzo dobrze. Ach, a ten za to przyszedł po olej. Kurde, wziąłby se coś jeszcze więcej. No ta pani też nie zrobiła zakupów życia. Widzę 3 dolary 10 centów. Oj, za dużo o 10 centów. A ta pani co? Nie może znaleźć apple juice? Nie może znaleźć soku jabłkowego? Zaraz, muszę to zobaczyć. Dobra, dziękuję. 28,40. Dziękuję pani, zaraz będziemy obsługiwać. Muszę zobaczyć, tutaj jest bio juice. Ale ewidentnie ten sok, nie wiem z czego on jest. A ten jest z czego? Nie, no ten wyładowałem przecież. On jest pomarańczowy, a ten jest... Ten też wygląda na pomarańczowy. Kurde, to co tu jest? A bo tu jest jabłkowy sok. O, to mnie zaskoczyło. Dobra, to jest pusto, czy tu gdzieś jest, kurde. A czemu to nie leży na półce? Czemu to nie leży na półce? Kurde, przecież ja tu podstawowych produktów nie mam. Oj, będzie trzeba zrobić zamówienie w te pędy. Jest 1:16, a ja robię zamówienie uzupełniające. Dobra, czokapiki. Lecimy, gdzie to jest? Czokapiki miałem zamówić dwa razy. Miałem zamówić mąkę dwa razy. I myślę, że trzeba będzie zamówić jeszcze... Dobra, tyle zamawiamy, bo zaraz to pieniędzy nie będę miał. Obsłużę tylko tych klientów szybciutko tutaj. Mam nadzieję, że oni pójdą tam dalej potem. Dobra, 30, 30. 30, 30. Dziękuję, zapraszamy ponownie. Trzy rzeczy dla pani. Gotóweczką płaci 2,20. Dobra, tu się ustawiają ludzie do mnie w kolejce, więc nie ma wyjścia. Ja muszę to teraz porozkładać. Okej, bo tu czokapiki naprawdę się skończyły, więc to jest bardzo zła informacja. Nie może tak być, że takiego produktu nie ma. To jest produkt podstawowy, pierwszej potrzeby, więc on tutaj musi być zawsze i wszędzie. Panie kasjerze, radź sobie pan jakoś, po to panu płacę, żeby teraz w trudnej, kryzysowej sytuacji Ogarnął dla mnie wszystko. Czokapiki już wystawione na półkę. 3:12, a ja dzisiaj prawie nic nie zarobiłem. Wrzucamy te czokapiki jeszcze tutaj i mam nadzieję, że lecimy teraz po jakieś co najmniej 800 dolarów na koniec dnia. A już jest godzina 15 i jeszcze nie mam soku jabłkowego wystawionego, bo popełniłem tutaj błąd i go po prostu nie umieściłem. No trudno, zdarza się. Dla pana, oj, widzę, że cukrzycy się nabawi. Wziął dwa razy cukier i jeszcze tego Sprite'a, czy jakiś inny napój słodzony. O, dla pani ja fajnie, tutaj widzę, że bardzo ładnie. Dwa razy po 3 dolary. 261 dolarów mam na koncie. Powiem wam, że to jest mało. Myślałem, że dzisiaj ludzie się bardziej rzucą. No wreszcie jakiś gość, co przyszedł zrobić konkretne zakupy, a nie zakupy za kurde 5 dolarów. 50, 90. Dobrze, mamy to w takim razie. Tam jest trzech klientów, 312 dolarów na koncie. Aż ja się pomyliłem tutaj. Nie mam, nie wiem, jajek, żeby je pozbierać, chociaż trochę będzie. To sobie tak. Tutaj zwolnimy miejsce, okej. Tutaj dołożę tu i tu i tu, to sobie wezmę. Mam teraz miejsce. I uwaga, sok jabłkowy. Ten sok jabłkowy wrzucę tutaj, żeby nie było. Tylko teraz ludzie mi się mogą na niego rzucić, bo cena nie jest ustalona, więc ja ustalam szybciutko na 3 dolary. Już jest ok. Dobra, muszę zaświecić światło, ale będę miał rachunek za prąd dzisiaj normalnie. A już tu przyszedł jakiś gość i chce, żebym go skasował na 60 dolarów. Ło, konkretny gość tutaj zrobił zakupy, to nawet mu wydam ładnie w pięciocentówkach. Proszę bardzo, dziękuję. 485 dolarów. Powiem wam szczerze, nie jestem zadowolony z dzisiejszego dnia. No ta pani przyszła, no oczywiście przyjdzie do mnie na zakupy, no bo jakby mogło być inaczej. Nie wiem, czy to dlatego, że tu jest bliżej, czy co, ale przynajmniej zapłaciła odliczoną kwotę. Zobaczmy, tamten kasjer stoi bezczynnie. Trochę mnie to denerwuje, no bo przecież powinien tutaj coś robić. No i następny przyszedł do mnie zamiast do tamtego. No gościa miałeś, a przyszedł do mnie gitarę zawracać. No ale dobrze, przynajmniej zapłaci troszkę. Raz, dwa, trzy, cztery. Dołożymy mu dziesiątkę i jeszcze 50, 60, 70. Zgadza się, bardzo dobrze. Kolejnych trzech klientów tutaj widzę. Tak sobie obserwuję, co się kończy, a co nie. Aha, ale ja nie zamówiłem tego chleba w końcu. No trudno, zdarza się. O, Czokapika przyszła. Dobrze, dobrze, dobrze. Jeszcze jej trzeba wydać tutaj raz, dwa, 13, 50. Dobra, tamten kasjer coś ogarnął. No ale ewidentnie dzisiaj ruch jest mały. Tamten kasjer rusza się strasznie wolno. Nie wiem, on powinien kasować to szybciej według mnie. A guzdra się jak mucha w smole czasami. Takie odnoszę wrażenie. Szkoda, że nie można zrobić upgrade'u tego kasjera. To bym... Kurde, przyszedł gość po samo mleko. No naprawdę, mógłby sobie kupić coś więcej. Mógłby sobie kupić coś więcej, a nie samo mleko, bo tylko zawraca 4 litery. Zaraz zamykamy, a ja na koncie mam 663 Dolary, no moi drodzy, nie jest to najlepszy dzień, nie jest to najlepszy dzień i nie będę się tutaj oszukiwał. Owszem, zamówiłem sporo towaru. No tak, nie może znaleźć soku? No co jest? Tu jest sok, już się sprzedał cały sok? No bez jaj, no. A nie ten sok, czekajcie, bo to jest bio, ale to jest ten sok, a ja mam ten wyładować. O, tu jest sok, dobra, proszę, macie soczek, już, bierzcie i pijcie w takim razie. Już wam tu jeszcze dołożę, o kurde, już jest puste pudło normalnie. Puste pudło chyba? Nie, no zaraz się okaże, że jednak nie jest puste, już kiedyś wyrzuciłem. No właśnie, tu są jeszcze 4 kartony, a poszedłbym to wywalić. Na szczęście się zorientowałem w ostatniej chwili. 700 dolarów na koncie już mamy. Tam jeszcze kasuję, no będą fajne zakupy tam u tamtego kasjera, dobrze. No to lecimy, 761, tutaj teraz troszkę też zarobię, 37,50. Na pewno jest wygodniej, no bo gdyby wszyscy tutaj szli do mnie, to by było to mega uciążliwe. Dobra, kasujemy w takim razie, no 69,10, także dobrego tutaj miał klienta na koniec, bardzo fajnie. Zobaczmy podsumowanie dnia, jak to wyglądało. 26 klientów, moi drodzy, to jest mniej, to jest mało. Było ostatnio więcej, no właśnie, tutaj parę produktów za drogich, parę produktów nie znaleziono. No ogólnie przychód całkiem dobry, ale myślałem, że będę bardziej zadowolony. Natomiast teraz tak, kawa staniała, więc będę musiał obniżyć tutaj cenę i to dość konkretnie, bo na 10 dolarów niestety. No a inne produkty wzrosły. Będę musiał sobie to teraz wszystko poukładać. Natomiast moi drodzy, ja będę się z wami już dzisiaj żegnał. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Będziemy oczywiście tutaj rozbudowywać nasz supermarket. Na pewno muszę uzupełnić tutaj zapasy. No i mam nadzieję, że zarobimy trochę więcej. Pensja tego gościa, tego gagatka została oczywiście już wcześniej pobrana. Ja jeszcze pójdę tylko zobaczyć, jak wygląda sytuacja z moimi rachunkami. Popatrzmy na rachunki, no dobrze, no zapłacę to już w takim razie. O jacie, tu jeszcze za wynajem muszę zapłacić 50 dolarów, więc wygląda na to, że ja nie będę się tutaj teraz powiększał w najbliższym czasie. To nie ma sensu, bo przecież ja będę płacił coraz więcej i więcej. Nie ma sensu się powiększać. Tutaj jest ok. A co bank ode mnie chce? A bank ode mnie chce haracz 61 dolarów, 61 dolarów, 173 i zostałem prawie bez pieniędzy. Zostało mi 278, owszem, spłaciłem troszeczkę tej pożyczki, ale no jakby to delikatnie ująć, jestem trochę spłukany, więc będę musiał teraz trochę zarobić tych pieniędzy, no a z wami widzimy się w następnym odcinku, także trzymajcie się, cześć!